I się sprawdza. I się naprawdę sprawdza.
Co się sprawdza?
Bo no do czyszczenia, to urządzenie do czyszczenia tych.
Raz to pół się kameruje?
To już się kameruje. Cześć wszystkim. Witamy na kanale Enduro Concept Garage. Dzisiaj serwis motocykla żółtego. Yo, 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 yo. <laughs> Wymiana przedniej opony, cieknące lagi.
No koszmar, te lagi to jest koszmar, wam powiem.
O, za długo stał motocykl i...
Tutaj profesor Stachu postara się zrobić taki
Zabezpieczyć chociaż na
Jezu, nie, błagam cię, żeby ten śrubowód się nie ześlizgnął trochę, dobra?
szybki hajnc numer.
Nie patrz mu się na ręce, bo się... Będę miał zaraz lagę do wymiany.
A wy się patrzcie i się uczcie, co się robi,
Jak zrobić tak?
po Januszowemu.
żeby zapobiec cieknięciu lagi.
Czasami można zrobić po Januszowie.
Pokaż no, co ty tam wyciąłeś tymi nożyczkami?
Taki plastyczek, który wsadzimy tutaj pod uszczelniacz i postaramy się wyciągnąć jakieś tam syfki, które prawdopodobnie...
Ewentualne brudy.
I tak zawieszenie jest do roboty, i tak jest do roboty, więc to już mocno nie ryzykujemy, tak?
No,
No, że uszkodzimy uszczelniacz.
dzisiaj jest po prostu...
Szybka akcja.
Dokładnie, można powiedzieć, że szybka akcja, trochę postaramy się to zabezpieczyć na jeden wyjazd, żeby za dużo syfu nie dostało się do środka. Wyczyścimy no, takim prowizorycznym urządzonkiem, później wrzucimy trochę smaru do środka, dobrze by było wrzucić krem Nivea, który bardzo polecam, naprawdę się sprawdza.
Bo jest chęć jazdy.
Zdumiewające jest to, że czasami po takim wyczyszczeniu uszczelniaczy okazuje się, że wcale nie trzeba ich wymieniać. A powiedz mi, żółty, co to za o-ring tutaj masz?
Zdarzało się.
To taki specjalny, dołożony jak u mnie w KTM-ie, bo zobacz, bo u mnie w
No.
Ale to
KTM-ie na obu lagach
wy nie wiecie, do czego są te o-ringi?
mam takie o-ringi, żeby mi pokazywały, jak mocno dobija zawieszenie.
Tak, no.
No.
Ustawia się zawieszenie pod to, żeby zobaczyć.
Dokładnie właśnie.
Chyba zrobimy.
Wchodzi?
Leży.
To bardzo dobrze rozpuszcza uszczelniacze,
Nie, to tłuszcz.
Bo tu jest tego syfu trochę. Widzę po prostu.
bo on od wypadku nie był ruszany.
A rękawiczek lateksowych nie mamy? Paluszki przecież sobie pobrudzę. Ja tu przyjechałem.
Przyjechałem się opalać.
Dokładnie.
Jezu. Już słyszę te głosy. Nie no, to się nie daje. To nie, to w ogóle...
Nie, to w ogóle nie taki smar.
Znaczy smar to fakt faktem no nie jest za dobrą opcją, jest to ostatecznością.
Chodzi o to, że to zatrzyma syf, no.
Ale jednak trochę tego syfu zatrzyma. I też zatrzyma wyciekający olej w dół.
Myślisz, że ciśnienie, że olej, tak, że on się nie...
Więc no też ci nie będzie tak wyciekał. A więc automatycznie jak ci nie będzie wyciekał, to też nie będzie się dostawał z powrotem, co nie? Jak jest coś głupie, ale działa, to nie jest głupie.
I to też jest racja.
A ja na tym patencie przejechałem jedną rundę i nie ciekło, więc chyba zadziałało.
Ale będę musiał wypikać. Czyli co? Bierzemy się za wymianę opony.
Tak jest.
Oba.
To jest.
Tara, tara.
Barakuda homemade.
Go mate.
Tutaj?
Będzie dobrze.
W pełnym słońcu?
Tak. Będziemy się ciśnieć.
Ale jakie zabezpieczenie jeszcze. No nie no, kolego, pełen profesjonalizm.
Coś.
A nie masz jeszcze takiego urządzonka tutaj, żeby wiesz...
Nie, jeszcze do tego nie doszedłem.
Jeszcze.
Przy okazji to dla tych dzięciołów, którzy krytykowali malowanie felgi, że się pozdziera.
Cięciowy. A, właśnie.
Także tutaj teraz jest okazja, żeby sam użytkownik powiedział słów kilka, jak trzyma się czarne malowanie felgi zrobione, wykonane przez Raftora w profesjonalny sposób.
Zawsze. Ty, no nie wiem, to przez Enduro Concept Garage 4 lata i jak widać,
Ja to muszę chyba opatentować w ogóle.
no samo
No to teraz chwila dla żółtego.
mieć tak.
Rambo. Dzikie pięści węża, czy jak to tam?
Dobra. Co potrzeba?
Co potrzeba? Chęci.
Chęci są.
Dobrze, no to już jest ekstra. Jedziemy.
Najlepiej byłoby do wody wsadzić.
No oczko mamy.
Niech ktoś to wytrze.
O, a masz jakąś szmatę? I teraz można działać. Po mojemu.
Na szybko.
Szybko. O! Tada! Można tak? Proszę bardzo. I w drogę elegancko zrobione jest i już.
Czyli tak, opona zmieniona, uszczelniacze, jak widzieliście, prowizorycznie wyczyszczone. Ja może jeszcze raz pokażę po prostu z takiego kawałka plastiku, nawet z plastikowej butelki można sobie wyciąć taki hak, tak jest.
Kawałka plastiku. Taki hak.
I takim hakiem
Może pomóc? Nie musi.
pod uszczelniaczem wielokrotnie, przynajmniej mi w moim przypadku, wielokrotnie nie musiałem nawet wymieniać uszczelniaczy, bo okazywało się, że uszczelniacze ciekły tylko i wyłącznie dlatego, że tam był jakiś brud.
Ratował. Brudek.
Brud się wyciągnęło i uszczelniacze służyły dalej. No zobaczymy, jak to tutaj będzie w przypadku motocykla żółtego. W każdym razie składamy wszystko do przysłowiowej kupy i lecimy trochę pojeździć, więc w tym odcinku to już wszystko.
Tak jest. Sprawdzić, czy to działa.
Dzięki za oglądanie i co?
Do następnego.
Do następnego.
Takie to proste.
Przecież za ten odcinek to by nas zjedli. <laughs>